Serio, mało rzeczy mnie triggeruje jak te chore X duże D małe. Kombinacji X i D można używać na wiele wspaniałych sposobów. Coś cię śmieszy, stawiasz X małe duże D. Coś cię bardzo śmieszy, śmiało X duże duże D. Coś doprowadza cię do płaczu ze śmiechu, X D D D i załatwione. Uśmiechniesz się pod nosem, X D małe, po kłopocie. A co ma do tego ten bękrat klawiaturowej ewolucji? Potwór i zakała ludzkiej estetyki. X duże małe D. Co to w ogóle ma wyrażać? Martwego człowieka z wywalonym jęzorem? Nie. Powiem ci, co to znaczy. To znaczy, że masz na telefonie włączoną funkcję zaczynania zdań na dużą literę. Ale szkoda ci kliknąć kapsa na jedno D. Korona z głowy ci nie spadnie. Nie sądzę, że X duże małe D to symptom tego, że masz mnie jako rozmówcę gdzieś, bo ci się nawet kliknąć nie chce. Szanujesz mnie? Używaj X małe D, X duże D do wyboru, do koloru. Szanujesz mnie? Okaż to. Wystarczy, że wystawisz te zajebane X duże D w choć jednej wiadomości. To cię kurwa zablokuje.